Wczoraj na kanale Crypto Podróże odbieraliśmy airdrop, pokazywałem Wam to w tym nagraniu. W dzisiejszym pokażę Wam, jak na potencjalny airdrop można się przygotować. Zaczynajmy. Na początku jednak krótka formułka, jak zawsze pamiętaj, to nagranie, jak i wszystkie na moim kanale to nie są porady inwestycyjne, a ja nie jestem doradcą finansowym. No i oczywiście, jeżeli jesteś osobą nową, witam Cię na kanale. Subskrybuj, żeby nie opuścić kolejnych nagrań i zaczynamy. Dobra, i w pierwszej kolejności przechodzimy sobie na tą stronę. Do niej link znajdziecie oczywiście, jak zawsze, w opisie tego nagrania. Bardzo ważna kwestia na samym początku, jak zawsze Wam o tym przypomnę, pamiętajcie, aby do tego typu akcji zawsze używać portfel testowy do airdropów, do tego typu akcji, żeby nie narazić się na potencjalne ryzyko, jeżeli użyłbyś swojego głównego portfela, na którym masz swoje wartościowe kryptowaluty, tokeny, NFT i tak dalej, a te czynności, które tutaj wykonujemy, okazałyby się jakąś próbą wyłudzenia od Was kryptowalut, przejęcia ich w jakiś chamski sposób, no to wiadomo, później będzie płacz, dlatego na spokojnie. Jeżeli jeszcze nie masz, załóż sobie taki dodatkowy portfel. Ja w nagraniu, które widzisz w górnym prawym rogu, pokazałem, jak to zrobić, jak mieć kilka portfeli zabezpieczonych różnymi nasionkami seeds. Jest to w mojej opinii podstawa, co i bez czego nie powinniśmy zaczynać testów, korzystania z akcji airdropów i tak dalej. Jak już to mamy, to pierwsze czynności, jakie musimy zrobić, dodać oczywiście te sieci do naszego MetaMask. Klikamy, sprawdzamy to, co jest tutaj napisane i klikamy Approve. Switch Network. No i nasz portfel, zobaczcie, scroll L1 testnet jest już zrobiony. Teraz dodajemy sobie testowe USDC Layer 1, ciach, dodane. I tak samo robimy z Layer 2, ciach, dodajemy tą sieć, switch i dodajemy sobie te tokeniki również. I teraz jak już to mamy zrobione, sieci testowe mamy dodane, zmieńmy sobie chwilowo na scroll L1 testnet i klikamy sobie w tym miejscu, aby odebrać tokeny testowe. Łączymy się z naszym portfelem MetaMask ponownie i pamiętajcie, te tokeny, które odbierzemy, nie mają żadnej wartości, są one tylko i wyłącznie testowe, aby przetestować opcje, które tutaj na scrollu mamy, ale żeby w ogóle mieć możliwość to zrobić i odebrać testowe tokeny, musimy posiadać konto na Twitterze, które jest aktywne minimum miesiąc, musimy mieć minimum jedną wiadomość na tym Twitterze, no i 30 followersów. Ja do tego typu akcji mam założony dodatkowy Twitter, tylko właśnie pod te zadania. Jeżeli nie macie wymaganych followersów, wejdźcie sobie tutaj, znajdźcie AgaJustBe, kliknij obserwuj, a ja każdemu z Was postaram się również odpowiedzieć tym samym, czyli obserwować Wasze konta. Utworzę tutaj również tweeta, abyście sobie mogli dodawać komentarze pod nim, zresztą zrobię to teraz. Dobra, mamy ten tweet, jest on tutaj u samej góry. Zostawiajcie w komentarzu wasz nick, czyli ma to wyglądać w ten sposób. Kopiujecie sobie u góry, wklejacie, tak aby każdemu było Was łatwo zaobserwować, ok? Ciach i zrobione. Polecam Wam również wejść na grupę telegramową Crypto Podróże Info, link do niej macie w opisie tego nagrania i tam również możecie wymieniać się swoimi Twitterami, aby uzbierać wymaganą ilość. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która nie ma Twittera minimum 30 dni, no to niestety nie będziesz mógł teraz tych akcji wykonać. A my sobie wracamy tutaj, klikamy Sign In, klikamy autoryzuj i pojawił się zielony komunikat, że wszystko przebiegło OK. Powinienem dostać jeden token TSETH oraz 100 TSUSDC. Oczywiście na sieci testowej Scroll Testnet. I zobaczcie, te tokeny faktycznie się pojawiły. Mam jeden TSETH, 100 TS USDC. Jeżeli one nie pojawią Wam się od razu, to po prostu poczekajcie cierpliwie, nie wiem, kilka godzin, czy nawet jeden dzień, ponieważ to zależy od tego, jak dużo osób korzysta w danej chwili z tego testnetu. No ale dobra, myśmy to zrobili, tak więc możemy zaczynać i przejść do kolejnego etapu. No i najpierw użyjemy sobie mostu, czyli klikamy Bridge, podłączamy portfel MetaMask, zrobione i zobaczcie, od razu wyświetlił nam się balans 1 TS ETH. Mamy tutaj informację scroll Layer 1 testnet i musimy na Layer 2 trochę tych tokenów przesłać. Przykładowo 0,4, klikam Send, potwierdzam operację na portfelu, mamy informację oczekiwania, jak tylko zmieni się na completed, to będziemy mogli wysyłać kolejny token. No i mamy to zrobione. Teraz prześlemy sobie TS USDC, dajmy na to 40, Approve USDC, potwierdzamy, no i zamieniamy. Potwierdź. Pamiętajcie, żebyście nie wysyłali wszystkich ETH na Layer 2, wyślijcie tylko część, bo potrzeba Wam kasy również na opłaty, no i na inne akcje, które za chwilę będziemy też wykonywać. Zobaczcie, wszystkie potwierdzenia mamy tutaj, tokeny przeszły, przejdźmy sobie teraz na Layer 2, no i te tokeny ETH już doszły, a więc mogę z powrotem ETH sobie przesłać na Layer 1, czyli z L2 na L1 przesyłamy w pierwszej kolejności, bo już są ETH. Zróbmy przykładowo 0,1, klikam Send, potwierdzamy i jak tylko dojdą nam tutaj na Layer 2 USDC, to również tak samo zrobimy. Nie wiem, ile razy należy to zrobić. Ja sobie zrobię dwa razy w każdą stronę i tu, i tu tych tokenów, tak aby mieć pewność, że wszystko mi tutaj fajnie zatwierdziło. No i w międzyczasie USDC już mi doszło tutaj na Layer 2, czyli mogę również to sobie wysłać. Approve, potwierdzamy. W tym momencie tokeny jeszcze nie poszły, to jest tylko potwierdzenie ogólnie operacji, żebyśmy mogli w przyszłości je wykonywać i dopiero teraz klikamy Send, żebyście nie opuścili tego kroku. Potwierdzam. No i poszło. Jeszcze raz sobie wyślę ETH i jeszcze raz USDC. Dobra, mamy to. No i teraz przechodzimy sobie na swap. Tu, jak się domyślacie, musimy wymienić sobie kilka tokenów. Pamiętajcie, aby być na Layer 2, czyli na portfelu wybieramy scroll Layer 2 testnet. No i wymieniamy sobie TSTH na co? Na przykład na USDC. Wymienię sobie 0,1. OK, klikam swap, confirm swap i potwierdzam. Transakcja w toku, mamy one pending, o, już się zakończyła. Na portfelu również się zamieniło i mamy więcej USDC i teraz zamienimy sobie na wrap ETH, też 0,1, potwierdzam. Dobra, ETH znikło i jest 0,1 wrap Ethereum. Co tu jeszcze możemy wymienić? Oczywiście USDC na wrap, dajmy sobie 4, confirm, czekajcie, coś tu się nie zgadza, nie da się, aha, dobra. Najpierw musimy zrobić approve USDC i teraz już powinno pójść jak należy. Mamy to i klikam swap confirm. No, teraz już jest wszystko w porządku. Transakcja dodana i mamy jeden pending zrobione i mamy więcej wrapu. I jeszcze zamienimy na ETH, swap, confirm. Coś tutaj się nie udało. To jeszcze raz próbujemy. Zmienię wartość, swap. No i tym razem poszło bez zarzutów. Nie wiem, czy aż tyle tych transakcji trzeba robić, ale ja wolę zrobić wszystko, żeby później nie było płaczu. Poczekam tylko, jak ta się zakończy i jeszcze zamienię sobie wrap Ethereum na USDC oraz ETH. Tu mogę jedynie całą ilość, a więc dobra, zróbmy to. Niech ta transakcja nam leci, a przejdziemy sobie do Pools, dodamy płynność. Ethereum do USDC Dajmy na to 20 dolarów, co stanowi 0,11 ETH. Supply, confirm, potwierdzamy na portfelu, transakcja w drodze. No i znowu musimy chwileczkę poczekać, aż pojawią nam się nasze tokeny Equity. Jest to ta czynność, w której zwykle my zakładamy farmy na różnych deksach, ok? Ale mamy informację, nie udało się, więc spróbujmy jeszcze raz. O, tym razem chyba się udało. Tak jest, pojawiły nam się tutaj tokeny. No i co? I teraz sobie wracamy z powrotem pool, otwieramy sobie naszą pulę i klikamy remove. Dajmy na to 50%, approve, podpisujemy i wyciągamy. Sprawdźcie, czy na pewno wszystko Wam dobrze przebiegło, tak jak mieliśmy w poprzedniej, nieudane. Ważne, żeby tutaj było wszystko na zielono, ok? No i połowa tych tokenów powinna wrócić nam na portfel. Ja jeszcze sobie zamienię tylko małą ilość na wrap, żeby mieć na portfelu. No i wszystko się zgadza. Mam wrap, Ethereum, Ethereum, mam USDC, no i mam również tą moją płynność. No i jak już to wszystko mamy zrobione, wchodzimy sobie na kolejną stronę. Jest to link drugi przypięty w opisie tego nagrania. Oczywiście podłączamy nasz portfel. W tym miejscu wybieramy sobie Scroll Layer 2 Testnet, no i tutaj Goerli. OK. I tutaj wyślemy sobie 0.01 ETH. Dobra, kliknę Send, Confirm i potwierdzam. No i pojawiła się informacja, że chyba wszystko przebiegło ok. Lecą nasze tokeny testowe na Goerli. Tutaj już jest ok. I czekamy tylko na ptaszka zielonego w tym miejscu. I jak widzicie, zrobiony taki komunikat powinien Wam się wyświetlać. Klikamy ponownie Layer 2 Bridge, albo klikamy strzałkę, strzałeczkę, OK. I zmieniamy sobie teraz, robimy w drugą stronę, czyli z Goerli na Scroll Layer 2 Testnet. Wyślę sobie troszeczkę mniej niż max, żeby było na opłaty, confirm i potwierdzam. No i znowu czekamy sobie cierpliwie, aż z Goerli na Scroll Layer 2 Testnet te tokeny nam przejdą. W międzyczasie kopiujemy sobie adres naszego portfela, klikając w tym miejscu. Przechodzimy na formularz, który Wam zostawię w opisie tego nagrania i wklejamy sobie w tym miejscu. Następnie tutaj podajemy nazwę naszego Discorda, bo również musimy wejść na Discorda Scroll.io. Link do niego macie również w opisie nagrania. Klikamy zakończ, zapoznajemy się z zasadami, klikamy przeczytałem, wyślij, następnie weryfikacja. Możecie poklikać kilka rzeczy, żeby było, że jesteście aktywni. Jeżeli nie pomoże, kliknijcie również w tym miejscu. No i teraz już można tutaj pisać. Dobra. No i kopiujemy sobie naszą nazwę Discorda, wracamy tu, wklejamy, no i dajemy im tutaj jakąś punktację. Dobra. W międzyczasie te transakcje również przeszły, zobaczcie. Ja sobie tylko zrobię screenshot tej wiadomości. Dobra, i dodam ją w tym miejscu. Dobra, mamy to. Przejść. Zrobione. Dobra, w tym nagraniu tak naprawdę to wszystko. Pamiętajcie o tym, aby zostawić subskrypcję, żeby z takimi filmami po prostu być na bieżąco. A jeżeli był pomocny, był wartościowy, zostaw również łapkę w górę oraz jakiś komentarz, ponieważ dzięki temu kanał może rozwijać się jeszcze szybciej. No i oczywiście zapraszam Was na grupę telegramową Crypto Podróże Info, bo tutaj przekazuję Wam wartościowe informacje na bieżąco, jeżeli takiego filmu nie mam sposobności nagrać. Trzymajcie się. Hej!